Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj parę kartek, które zrobiłam w tamtym roku. Znalazłam parę zdjęć. To jest czekoladownik z grafikami od Euniki, a papiery to Action. Czekoladownik dla wychowawczyni mojej córki. Kolejna kartka to urodzinowa dla dziewczynki. Już nie pamiętam, to była taka akcja u Euniki też na 10. urodziny. Papiery Zoju. Ta dziesiątka to wykrojnik z Actiona i ta rameczka taka różowa to Action. I papiery to też Action, aby te dodatki to Zoju Design. Kolejna kartka to papiery z Actiona i kolorowane przeze mnie kwiatki takimi mazakami też z Actiona. <laughs> Action rządzi. Stempelki też <laughs> chyba z Actiona. Tą karteczkę to już widzieliście. No to tam wiele nie będę na jej temat gadać. Serwetka ta taka zdobna to Rosie Owl. Dalej mamy urodzinową karteczkę dla dziewczynki, dla nastolatki, która lubi motyle. I motyle i te słodycze są z grafik od Euniki. Napis również. Papiery Action. A to urodzinowa na 18 kartka. Robiłam ją mega szybko. Tekturki są od Euniki, i tutaj też tekturki są, nie tekturki, tylko grafiki od Euniki. Napis to jest taki z Tediego. Warstwy to taka imieninowa <laughs> dla przyjaciółki. A tutaj kartka dla mojego dziecka z mapki, z któregoś zmagania mapkowego od Euniki. No i tyle. Dzięki. Pa, pa.